Jesteśmy na lotnisku. Musimy wypić wszystkie produkty, które posiadamy, bo zaraz będą e, bramki i nie możemy wszystkiego przenieść, także to jest dla ciebie.
Tak jest. Ja mam chyba tylko wodę. <laughs> Kupiła mi.
To muszę, wy...
Mamuśka.
<laughs> to muszę wylać.
<laughs> Ja też to muszę wylać.
I też to wypijemy. I lecimy do Bolonii.
My w ogóle mamy niby look. Ja mam...
A ty, to jest outfit na Bolonię twój?
Nie, bo ja mam te spodnie tak o, żeby... Mam spodnie, żeby było mi wygodnie w samolocie, ale mam jeansik.
Jeans.
Mam jeans na przebranie.
Jeans. Mhm. I ta bluza.
No i ta bluza, no mam ją na dwa dni, ale jak mam, jak miałem się spakować w podręczny? Jeszcze mój podręczny to w ogóle jest
Stary, ty masz pusty plecak.
ten plecak. No dobra, jest pusty, dlatego że ja muszę go ugnieść, dlatego że... Dlatego że...
Wymiary, no nie?
Yy, on jest piętnaście centymetrów za wysoki niż generalnie ten bezpłatny yy, bagaż, więc musiał być.
Nie razi cię to światło?
Nie, no tak jest.
A to jest mój bagaż, w sensie już trochę wyjęłam, ale to są wymiary właśnie Ryanaira. Dzisiaj w pociągu stwierdziliśmy, że dobra, raz się żyje, ostatni wydatek w tym roku to są miejsca w samolocie.
Tak. I kupiliśmy trzydzieści pięć złotych za osobę, ale kupiliśmy sobie miejsce.
trzydzieści pięć złotych za osobę.
Ej, jesteś wyższa, bo ja się tak zgarbiłem. <laughs>
<laughs> Oczywiście nie siedzimy obok siebie, ale my nie chcemy siedzieć obok siebie, my po prostu...
Nie siedzimy obok siebie, siedzimy za sobą. Najpierw jest Jula, później jestem ja, ale mamy miejsce przy oknie.
I o to chodziło, że tutaj ładne widoczki były. A później, wiecie, powrotny, szkoda trzydzieści pięć złotych.
Powrotny tam chu. Strasznie przeklinam.
Ale ty przeklinasz.
Strasznie przeklinam.
Teraz na...
Ale to jest... E... Nie, to jest ekscytacja, moi drodzy. Leciliście gdzieś kiedyś? Powiedzcie mi, no. Napiszcie w komentarzach, kurwa, gdzie leciliście.
Napiszcie w komentarzach, gdzie był wasz ostatni lot.
Ej, mój do Hiszpanii.
Mój ostatni był do Rzymu.
No, a teraz znowu do Włoch. Super.
Dokładnie ile?
Trzy tygodnie temu?
Dokładnie trzy tygodnie temu.
Dwa tygodnie temu? Trzy tygodnie temu. Ona trzy tygodnie temu wróciła z Włoch i znowu lecimy do Włoch.
Po przejściu bramek.
Yeah. I teraz idziemy, gdzie idziemy? Spsikać się najdroższymi perfumami za darmo.
<laughs> Jakbyś...
<laughs> No nie, to jest tajemnica, nie mówcie nikomu, nie wsypcie nas.
Nie mów tego na głos.
Ej, te są zajebiste, wiesz, że to kiedyś były na promce w Rossmannie za stówę i nie kupiłem?
Co to jest? Pokaż.
Weź sobie niuchnij.
Ale brzydkie.
No we.
Przecież to e, śmierdzi jak wódka.
No bo się jeszcze nie wytegowało.
No bo to musisz poczekać i dasz mi wtedy powąchać. Nie, e, takie zioła.
Czekaj.
Okropne to jest.
Fajne.
Nie, to jest trawa jakaś, stary.
Cytrynowa.
Nie, brzydkie.
<laughs>
Ogólnie już swędzi strasznie nos tych perfum, bo my wszystko wam psikaliśmy.
Każdy jeden był nasz. <laughs>
Masakra.
To jest głupi naczelny hejter.
Nie, to, no bo ludzie ledwo weszli do samolotu, który leci do Gdańska, a on chce już się ustawiać, żeby wchodzić do samolotu naszego, którego nawet nie ma. <laughs>
<laughs> Bo chcę być pierwszy, zawsze chcę być pierwszy. <laughs>
Pamiętaj, że ostatni będą pierwszymi.
Ale patrzcie, jaka miejscóweczka. Siu.
Jest miejscóweczka, jest dupeczka.
Nie, ja nie lecę z tobą. Włoska ziemia.
Wylądowaliśmy. Jedziemy teraz na pociąg.
Prawdopodobnie. Zobaczymy, po ile jest, czy nas stać.
Prawdopodobnie. Wylądowaliśmy, lądowanie było do dupy, prawda?
W ogóle jaka mgła.
To, to było... To, to w ogóle, jak frajerzy, nasza, nasza, ten, jak to się nazywa?
Później wam pokażemy. W ogóle no, pamiętacie jak...
Zachłanność. Nasza zachłanność nam kurwa karmę dała.
Mów, tak, mówiliśmy wam, że e, kupiliśmy te e, miejsca przy oknie za trzydzieści pięć złotych i co? Nic nie było widać, takie mleko. A ja jeszcze jechałam pociągiem i mówiłam, mam nadzieję, że będzie takie mleko, że ludzie nie zobaczą nic. Po, później my kupiliśmy tam miejsce, no nie? Wykrakałam.
Karma.
E, po wielu próbach przejściach e, udało się i naprawdę dzięki, dzięki.
Jedziemy. Opowiemy wam w hotelu, co się stało, także...
Jesteśmy w Marriotcie. Ej, to będzie test na...
Zameldowaliśmy się.
Oj, test na żywo.
O kurwa.
Ej, bardzo ładnie.
Ej, jest mega git.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Jakie to jest wielkie! Boże!
No dobra, nie wy... O.
Ale ładny widok.
Widok też jest okej. Dobra, czekaj, łazienka.
Fajnie. Ej, we made it, totalnie.
Po... po...
Ty, kurde!
<laughs> Co się śmiejesz?
A też
<laughs> Myślałem, że tam jest przejście do kibla.
jakbyś miał taką strefę.
Czekaj.
Oh my god, mega!
O.
Dobra, zajebiście jest. Po co my braliśmy te próbki?
Ja pieprzę. Przecież zapomnieliśmy, że śpimy.
Stary, mamy pamiątki z Bolonii.
W pierwszej kolejności kupiliśmy salami do chaty, do Polski. Jakby nie było w Lidlu polskim, ale
Dla rodziców to jest pamiątka w sumie. Później mamy tak, popitkę, brzoskwinia i cytrynę, żeby wiecie kontrast złapać.
jedną i drugą. Tak. I słuchajcie. Albo dobra, najpierw dzisiejszy wieczór, to, to jest racja.
Także tak, yy, nie wiem co to jest, ale Luka powiedział, że to jest dobre.
Nie, nie powiedziałem, że to jest dobre, to powiedziałem, że to jest podróba Aperola.
Aha!
<laughs> Bo Aperol był za czternaście euro, ten był za, za trzy.
Także, no.
I czekaj, bo się zgubiłem.
Tam, tam. Mamy też soczek pomarańczowy. No, soków nigdy nie za wiele, no nie?
Coś, co każdy Polak lubi. Czysta.
No, Boże, szkoda, że nie było smakowej, ale... Takie coś tutaj na lot, no bo jutro jest, w ogóle jutro są sklepy zamknięte, my nie mamy nic.
To do samolotu, no. I na śniadanie, typowo włoskie śniadanie. Chcieliśmy kupić jeszcze kawę, taką gotową, ale nie mogliśmy znaleźć, chociaż ja w Lidlu w Polsce widzę zawsze tą kawę.
Tak, ja to samo, wszędzie.
Mamy typowo włoskie śniadanie, czy jakieś takie bułeczki z mozzarellą i z sosem pomidorowym, no i
No. Croissant?
croissant z czekoladą.
Więc tak wyglądają nasze zakupy.
Fajnie.
Zbieramy się, musimy podładować telefony, jest godzina siedemnasta.
Zrobić instaksy.
Instaxy, jest godzina siedemnasta, jeszcze nie byliśmy w centrum, także mamy całą noc na to, no.
Ale mamy całą noc, więc... Szybkie story time.
No.
Wczoraj muszę przegryźć.
A ja sobie pachę pokulkować.
Kot.
Kat. Dobra, możemy mówić dalej.
Hmm? Hmm.
Wyszliśmy z lotniska. W sensie w sumie jeszcze nie wyszliśmy z lotniska, byliśmy dalej na terytorium lotniska. Na terenie. No i...
W ogóle bardzo ciężko było znaleźć wyjście z tego lotniska, żeby nie iść po ulicy. Nawigacja prowadziła nas przez ulicę. No i poszliśmy w sumie trochę po tej ulicy.
No. No i w sumie poszliśmy po tej ulicy, później się cofnęliśmy, bo spotkaliśmy grupę Polaków, yy, którzy mieli ten sam problem.
Czyli szukali przystanku autobusowego.
Tak. Więc w sumie połączyliśmy siły i razem gdzieś tam udało nam się znaleźć ten przystanek.
No.
No ale still szliśmy ulicą, w sensie, no szliśmy autostradą.
Ile my szliśmy? piętnaście minut?
Jakoś tak, no.
Pieszo?
I, no i znaleźliśmy ten y, przystanek. Okazało się, że internet kłamie czasami jednak. <laughs> No i mm, w sklep, który był opisany jako sklep, który sprzedaje bilety autobusowe, okazał się po prostu szajsem i wcale nie sprzedaje biletów.
<clears throat>
Mm, ale na nasze szczęście ta grupa Polaków kupiła więcej biletów autobusowych. Nie wiem, jak to się stało w ogóle.
No.
Yy, I odsprzedali nam te dwa bilety.
No.
Nasem.
<coughs>
Nawet jeśli to...
Ups, ups, ups.
O kurwa, ja też!
<laughs> No jak zwykle wieś przyjechała.
Już nagrywam od dawna. Siema! Ej, wiecie, że to jest... Czekaj, czekaj, powiem im, powiem im. To jest ścianka. Chwila. To jest ściana, taka ściana. I Miro jest tam. A ja jestem tu. I mówimy do siebie, słyszysz mnie?
Tak,
Cześć. Słyszę. Co? No! Ej, mega poryte to jest. Dobra, spieprzamy stąd dalej. Mega mocne, mega mocne, patrzcie to.
Tutaj jest fontanna Neptuna. Ogólnie zamknęli ją, w sensie tak, żeby ludzie po prostu na nią nie wchodzili. Jak ja byłam dwa lata temu, to można było wchodzić, ale no nie dziwię się, jest Sylwester, ale ogólnie bardzo ładnie się prezentuje. Jest bardzo, bardzo dużo ludzi i kochamy Bolonię, kochamy Włochy. Teraz chodźcie, chodźcie, pokażę wam choineczkę. Jak wiecie, jeszcze ostatnio były. No, nasza kolejna choinka, Luka, także dotykam?
Dotyka! <laughs> Generalnie za nami y, znajdują się wieże, które mają już prawie tysiąc lat, dlatego że kiedyś, kiedyś, kiedyś tam dawno, dawno temu y, Budowano takie wieże w Bolonii na znak swojej jakby zamożności i to był taki konkurs, kto ma najwyższą wieżę, ten jest tak naprawdę najbogatszy. Więc y, widzimy tutaj jedną, ale gdzieś tam obok jest druga, troszeczkę mniejsza. Generalnie one kiedyś były naprawdę dużo tak naprawdę wyższe, bo em, ta mniejsza miała kiedyś sześćdziesiąt metrów, teraz ma tam czterdzieści parę. Z tego względu, że przez osiadającą glebę one trochę osiadły do dołu, ale są to najwyższe wieże w Bolonii, tak naprawdę jeden z najbardziej em, popularnych, rozpoznawalnych znaków tego miasta. Przepraszamy za opóźnienie. <laughs>
Zbyt dobra.
Ja też. Szczęśliwego nowego! <laughs> dwa tysiące dwudziesty czwarty! To nasz rok! Just, just say something!
So beautiful. Yeah!
Witamy was w dwa tysiące...
W nowym roku!
Ej, założę kaptur. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku yy, pada deszcz, więc pogoda nie jest najpiękniejsza, ale to nas nie...
Ale my nie narzekamy, jakby
Jak to nie?
to nas nie... <laughs> No po prostu nie narzekamy, no.
Nie narzekamy. Jest super, obdzwoniliśmy wszystkich, więc idziemy się bawić. Co? Czemu?
Dobra, chodź prosto.
<laughs> Obdzwoniliśmy wszystkich, pada deszcz, ale jest super.
Tak, i jesteśmy... Jesteśmy szczęśliwi po prostu, tyle. dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie nasz rok i mam nadzieję, że wasz też. Także dla was też.
Zwłaszcza to będzie, to będzie dla każdego mega rozwojowy rok i wszystkim wam tego życzymy.
Dla was też. Zdrowia. Szczęścia. Tak.
Będzie zajebiście i wiecie co?
Nic, po prostu chcemy wam życzyć szczęścia i tyle.
Nic.
Tak.
Zobaczcie, kurwa, jak my będziemy na szczycie, to i wy będziecie na szczycie. <laughs>
Tak. <laughs> Sytuacja wygląda tak, że przyszliśmy na punkt widokowy, bo on tak chciał. Wiecie, jaki ten punkt? Nic tu nie widać. Park, kiła i mogiła. Dosłownie. Tam jest park.
Jak bro.
No, no to jest ładnie, okej. Ale wiecie coś najlepsze, że my zrobiliśmy dzisiaj trzydzieści pięć tysięcy kroków, to około tego.
No.
Ja nie czuję stóp, ty nie czujesz nóg. Dosłownie. I wiecie co? Chcieliśmy wrócić tam, bo tam jest bliżej jakby do naszego hotelu. I co? I wyjście zamknięte. Czyli musimy wracać tak, jak weszliśmy. Czyli jakby robimy głupie kółko. Bo ty chciałeś zobaczyć co? Co tu masz?
Co to zrobiłem?
Strasznie mnie bolą stopy. Ogólnie. Ogólnie. Straszna tętka.
Ale życzymy wam wszystkim w Marriocie Happy New Year. My idziemy, godzina pierwsza.
Dobra, jest noc. Ja, ja już nie.
Pierwsza czterdzieści.
Ja, ja już nie wytrzymuję w butach. I wy też.
Zaspaliśmy dwie godziny. <laughs> Jakby tylko tyle chcemy powiedzieć.
<laughs>
Ale ogólnie bardzo dobrze się czuję.
Ja też bardzo dobrze się czuję.
Trochę się nie wyspałam i to tyle, ale...
Tylko po prostu zaspaliśmy, a mieliśmy iść zwiedzać, dlatego spakowaliśmy się dosłownie w trymiga.
No, plecak się nie domyka jak zwykle.
I yy, plecak się teraz już nie domyka, bo wszystko jest na szybko spakowane. I po prostu idziemy. Idziemy stąd.
Siebie, przed siebie.
Idziemy stąd po prostu jak najszybciej, żeby jeszcze chociaż trochę zobaczyć coś i chcę nagrać shortsa. Więc musimy stąd spierdzielać. Jesteśmy z powrotem na Małej Wenecji i dzisiaj... Dzisiaj jest otwarte.
Fajne.
Mega, to, to jest takie kurde fajne. To był mój top jeden, to było moje top pierwsze miejsce, które chciałem tak naprawdę zobaczyć w tej Bolonii. No i dzisiaj tak to wygląda, jak jest, mm, jak jest jasno. No ale jest to okienko fajne, więc mega spoko, że udało się to zrobić, bo tak naprawdę zostało nam pół godzinki i lecimy stąd.
Tam jest ładna kopuła jakaś.
No to jest tak, co w, w hotelu w windzie mieliśmy. Chodzimy sobie już po mieście, bo... O, policja.
Wyglą...
<laughs> Policja.
Wyglądamy jak dupy z krzaka.
Chodzimy po mieście.
Ale to dlatego, a wyglądamy jak dupy z krzaka nie dlatego, że wiecie, w alkoholu.
Są wieże znowu.
Nie, nie, nie. To dlatego, no ten poranek. Szybkie wstanie, szybkie spakowanie się.
Bar tak, to, to było takie mega, mega chaotyczne.
I ból nóg, ból stóp, okropny ból stóp, ale jest super.
Ból, o. Ja dzisiaj znowu ten sam fit, bo ja nie pakowałem ciuchów.
No ja też prawie.
Naprawdę nie, to miał być wyjazd z plecakiem. Ja mam tylko koszulki na zmianę, w sumie majty i tyle.
Tanie podróżowanie. Ej, to będzie tytuł vloga chyba, bo my cały czas tak mówimy.
No.
To są realia.
Jesteśmy znowu nad wieżami.
Tylko za dnia.
Tylko za dnia. No, więc tylko zrobimy sobie, nie wiem, zdjęcie tych wież za dnia, bo czemu nie. I te <laughs> dziesięć tysięcy zdjęć z wyjazdów jak zwykle.
I lecimy na lotnisko.
Będziemy spadać na lotnisko, bo mamy już teraz jeszcze mniej czasu niż mieliśmy. Jesteśmy już na lotnisku. Dotarliśmy. Tak naprawdę idziemy już, co?
Gate'a, w sensie gate'a, przejście.
Idziemy już gate, no. Kupiliśmy kolę, bo potrzebowaliśmy po prostu czegoś słodkiego się napić. I...
Nie wiem, czy będziecie słychać, bo leci samolot. Zobaczcie.
<laughs> Go, Gostek, Gostek jedzie z walizką, a Miro mówi, nie wiem, czy będziecie słyszeć, bo <laughs> leci samolot.
Myślałam, że to samolot.
Siedzimy już na ziemi, bo nie mamy, nie mamy sił, czekamy na, na to, aż otworzą gate'y, ale <laughs> Miro ściąga buty, bo chciała, nie wiem, co chciała zrobić, ale ściąga buty. <laughs> <laughs> A weź pokaż, jak gąsienica z niej wyjdzie.
Nie, przestań, Lukę, no.
<laughs> Buty się jej rozdupcyły.
Nie jest śmieszne. Ale dałam za nie siedemdziesiąt złotych, no nie, i tak długo trwały.
Ale to ona ma na jakieś fatum. Kurtka jej się porwała, buty jej się porwały.
Nie. Ziemia Polska nas przywitała.
Znowu, z ziemi włoskiej do Polski.
No. Jesteśmy we Wrocławiu. Znowu zaczynamy hejtowanie Wrocławia.
<laughs>
No ale co, jest godzina piętnasta, a my dopiero o dwudziestej mamy pociąg, także pięć godzin solidnego opierdzielania się.
Czekania. No.
I po prostu nudy.
Plan jest taki, żeby po prostu pójść i zjeść drwala, bo w samolocie spałem. Ale obudziłem się w środku, bo oczywiście pieprzeli przez te megafony, te perfumy mi próbowali wcisnąć.
Jak będzie w ogóle... No. A wiesz, że ja się zastanawiałam, czy nie kupić zdrapki?
Słyszałem, jak słyszałem, jak znowu zaczęli mówić o tej zdrapce, to ja mówię, Miro, ja... Ale nie no.
No.
Obudziłem się w środku i mówię, zjadłbym drwala. No i muszę go zjeść.
Ej, ale ciekawe, czy McDonaldy będą otwarte.
No właśnie, a jak nie będą, to będzie Wrocław.
Świetnie.
Będzie Wrocław.
Będzie Wrocław.
Dotarliśmy. I mamy jedzenie już, więc będziemy jeść, jest głośno, więc nie będziemy nic gadać. Siema, nara.